Dobrze, witam wszystkich serdecznie na kolejnym tutorialu dotyczącym zarabiania w internecie. Dzisiaj będę omawiał program Traffic Monsoon. No tak jak obiecałem, zarobiłem w IntelliShares i wypłaciłem pieniądze, które miały być przeznaczone właśnie na inwestycje do Traffic Monsoon. No i już mam na PayPalu te pieniążki z Intelli przelane i w tej chwili mogę sobie kupić adpacka na tra- Traffic Monsoon. Bo właśnie na tym się tam zarabia. Oprócz tego są też reklamy do klikania. To są takie dodatkowe, niewielkie pieniądze, ale zawsze coś. Do tej pory, jak widać, na Traffic Monsoon zarobiłem jednego dolara, ponieważ tylko i wyłącznie klikałem w te reklamy, które tam dostawałem i nie inwestowałem żadnych pieniędzy ani niczego. No i już jeden dolar się uzbierał. Adpack kosztuje pięćdziesiąt dolarów. Dlatego no, musiałem troszeczkę poczekać, aż mi się uzbiera. W IntelliShares już miałem, z tego co tutaj wpisałem, sto siedemdziesiąt osiem dolarów na wczorajszy dzień. Dzisiaj już reinwestowałem w IntelliShares na, na kolejne share, żeby więcej zarabiać. Póki co IntelliShares wydaje się dość niezbyt stabilna po tych ostatnich problemach. W porównaniu do Traffic Monsoon bardzo. Do tej pory, jak się przyglądam Traffic Monsoon, to jest chyba jeden z najbardziej y, takich stabilnych programów, y, podobnych do IntelliShares, bo to właśnie y, z Intellishares będzie trzeba porównywać, bo to mniej więcej na podobnych zasadach działa ten program, czyli kupujemy adpacka i on tam nam z każdym dniem y, zarabia. Jedyną rzecz, którą trzeba zrobić, to wyklikać dziesięć reklam. To wszystko za chwileczkę pokażę, jak to się robi. Także mam nadzieję, że to ten tutorial mm, dokładnie zobrazuje, w jaki sposób się zarabia na Traffic Monsoon. Dobrze, to przejdźmy teraz do właściwej strony Traffic Monsoon. Tak wygląda nasza strona główna. Tutaj są nasze statystyki. Jak widać, tutaj mam zero, bo żadnych adpacków nie mam. Tu jest ten jeden dolar zarobiony przez e, reklamy. I to są właśnie te reklamy tutaj. Mam ich w tej chwili pięć do wyklikania. E, za każdą, jak widać, jest jeden cent. Tutaj jest taki licznik, który będzie nam bardzo potrzebny, bo on nam mówi, mm, Czy generują nam adpaki naszą, nasz zarobek? I tu właśnie chodzi o te wyklikanie dziesięciu reklam, tak jak tutaj piszę dziesięć ads, czyli, czyli tych reklam trzeba przejrzeć i wtedy zegar odlicza <clears throat> dwadzieścia cztery godziny. Po tych dwudziestu czterech godzinach znowu trzeba wyklikać dziesięć reklam i tak w kółko, czyli zasada taka jak na IntelliShares. Różnica jest taka, że adpaki są e, dużo droższe i, i w zasadzie tyle. Mm, Będę na bieżąco oczywiście informował, jak wygląda mój zarobek, czyli ile w ciągu dnia przybywa na moim koncie po zakupie takiego adpaka. Dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi o klikanie tych reklam, no to pokażę tą jedną, żeby było widać, jak to wygląda. Czyli klikamy w reklamę, claim, ona nam się <clears throat> chyba coś, no już było, czyli tak, klikamy na reklamę, pojawia nam się strona reklamowa i tutaj jak widać na wszystkich w zasadzie tego typu programach jest jakiś licznik, który wskazuje, ile czasu upłynęło na przeglądanie tej strony i wiadomo, że jak dojdzie do końca, to wtedy nam zaliczy tą reklamę i pieniążki lub punkty, w zależności od programu, są dodawane na nasze konto. Tutaj oczywiście to są pieniądze, bo za każdą z tych reklam, którą ja dostaję, było widać, jest jeden cent. Należy tutaj wpisać oczywiście cyferki, aby potwierdzić to, że się nie jest komputerem, tylko użytkownikiem. No i później back to account, czyli powrót do naszego profilu. No i od razu o, już tutaj licznik nam się powiększył o jednego centa. No i to są takie dodatkowe pieniądze, które można tutaj na Traffic Monsoon zarobić. Nie jest to konieczne, nie musimy tego klikać. Ale wiadomo, każdy cent zawsze może się przydać. Prędzej czy później, jak się tak po parę centów dziennie uzbiera, to po kilku miesiącach to będą już większe kwoty i nawet może się uzbiera na jakiegoś adpaka. Licząc, niech będzie nawet pięć centów na dzień, to mamy po dziesięciu pięćdziesiąt centów. No, sporo czasu mi minie, zanim się uzbiera na takiego adpaka, no ale może później, jak będzie się miało adpaki, zobaczymy, jakie będą później ceny tych reklam. Czy cały czas są to jednocentowe, czy tam dwucentowe ewentualnie, czy, czy w miarę możliwości, jeżeli ma się więcej adpaków zakupionych, czy te reklamy będą wyższej wartości. Oczywiście na bieżąco będę o tym informował, jeżeli takie zmiany są.
E, no ale to nie jest główna, główny zarobek w tym programie, więc myślę, że to tyle wystarczy, jeżeli chodzi o omówienie tych reklam. E, teraz tak, mm, żeby zacząć tutaj zarabiać, trzeba kupić adpacka. Jak to zrobić? E, wchodzimy tutaj pod, tu jest taka zakładka Buy AdPack for Sharing i klikamy na tutaj na ten link. Pojawia się taka strona. Tego tutaj nie będziecie mieli, ja już sobie zrobiłem baner do, do mojej strony internetowej. I żeby zarabiać, żeby kupić tego adpacka, to właśnie trzeba to sobie tutaj zrobić. Jak to zrobić? Tu jest taki przycisk jak Setup a New Banner Ad. Wchodzimy sobie, wybieramy sobie, jaki baner chcemy tutaj dodać, czyli sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć pikseli, czy czterysta sześćdziesiąt osiem, także wybieramy taki, jaki my chcemy mieć. Tutaj z tego, co było widać wcześniej, jest podany minimalny budżet na baner, który chcemy reklamować, jaki musimy mieć. Nie do końca wiem, o co w tym chodzi, ale chyba jeśli chcemy użyć reklam tych dwóch, to wystarczy, że będziemy mieli dziesięć lub dwadzieścia pięć dolarów budżetu, czyli ten adpack, tak myślę. A jeżeli chcielibyśmy większy baner, to musimy przynajmniej dwa adpacki kupić, bo to musimy mieć budżet minimum sto dolarowy. Tak ja to rozumiem, ale nie, nie mówię na sto procent, jak to wygląda. W każdym bądź razie ja sobie stworzyłem te, ten mm, baner na czterysta sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt pikseli. W sumie tam jest ten minimalny budżet dziesięć dolarów, z tego co było widać. No i co? Wybieramy sobie baner, wpisujemy tytuł naszej kampanii, tu wpisujemy link naszej strony, do której ma prowadzić ten baner, a tutaj wpisujemy adres naszego baneru, czyli musimy mieć jeszcze jakiś serwer, czy gdzieś no na jakimś serwerze, czy to własnym, czy ktoś nam udostępni baner internetowy i tutaj podajemy właśnie dokładny adres tego baneru. Później zapisujemy. Jak zapiszemy, to pojawia nam się to okno tutaj. I teraz tak, jak już to zrobimy, to wtedy wystarczy tylko dać buy adpack, nie klik, e, tylko po prostu adpack, bo na tym chcemy zarabiać. E, jeden taki kosztuje pięćdziesiąt dolarów. No i właśnie teraz to zrobimy, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Czyli dajemy buy adpack.
E, chcę tylko jeden. Tutaj już od razu widać, że koszt jest pięćdziesiąt dolarów. Tu wybieramy procesor, przez który chcemy zrobić wpłatę. Oczywiście w moim przypadku to będzie PayPal. E, dajemy preview. No i mamy mm, Add shares pięćdziesiąt. Tu jest podatek oczywiście, no bo jakby to nie było, PayPal czy tam ktoś po drodze musi też na tym zarobić, tak jak coś wpłacamy do programów. <clears throat> Tutaj widzę, że nawet o, mogę wykorzystać tego dolara, który zarobiłem przez klikanie reklam. Wystarczy, że tutaj zaznaczę, żeby mi użyło tego dolara i wtedy mi z PayPala pójdzie mniej. Bo jak widzieliście tutaj jak było pięćdziesiąt dwa dolary, że ma w sumie z PayPala pobrać. Jak to zaznaczyłem, od razu ten dolar się obniżyło o mniej. No i spróbujemy w ten sposób. No i dajemy Pay Now. Przechodzimy do naszego konta. Co znowu? Hasło coś źle wpisuję. No. No i mamy od razu podsumowanie, także te pięćdziesiąt jeden dolarów i trzydzieści centów nam z konta zabierze. Dajemy zapłać. No i mamy potwierdzenie. I tutaj dajemy powrót do Traffic Monsoon. Wracamy do strony. Dziękujemy za złożenie zamówienia. No i jesteśmy. Payment results. Thank you jest podziękowanie oczywiście za to, że żeśmy dokonali wpłaty. No i przejdźmy do naszego profilu. Co się nam tu zmieniło? Jak widać, mamy już aktywny sharing total, czyli łączną mamy, łącznie mamy jeden, jeden udział, jeden share, sharing, różnie w programach się to nazywa, zazwyczaj jest to całkiem podobna nazwa share. Mm, czyli jeden udział, taki adpack mamy kupiony. Mm.
Earning from sharing jest zero, ponieważ to dopiero będzie e, jutro, tak, bo to przy dzisiejszy dzień będzie się musiało naliczać. Jak widzimy, tutaj nam ten dolar już znikł, ponieważ go wykorzystaliśmy tam do zapłaty, tak. E, no i teraz tylko będzie trzeba tutaj sobie te statystyki codziennie oglądać, przeglądać, żeby wszystko było w porządku. No i e, trzeba wyklikać, czyli wysurfować, jak to tutaj się zwie, dziesięć reklam co dwadzieścia cztery godziny. No i teraz Wam pokażę, jak to się robi. Wystarczy tutaj dać na start surfing. No i pojawia nam się tutaj reklama, reklamowana strona. Tutaj oczywiście znowu jest odliczanie. Jak dojdzie czas do zera, to wtedy po prostu nie musimy nawet przechodzić z powrotem do naszego konta w Traffic Monsoon. Po prostu tutaj od razu jest tak fajnie zrobione, że możemy dać next i następna nam się wyświetla. Wpisujemy oczywiście standardowo tekst, który się nam tu wyświetla. To są zawsze cyfry, także tu też nie ma jakichś większych problemów z odszyfrowaniem tego. No i tak jak widać, tutaj po prostu dajemy next. I tutaj już mamy, że jedna reklama jest obejrzana. No i lecimy z następną. Kolejne dwadzieścia sekund na przeglądanie strony internetowej, która się tutaj wyświetla. No i to jest cała, <clears throat> cały proces zarabiania, tak, w Traffic Monsoon. Kupujemy adpaki. Ja kupiłem na razie jeden, pewnie dokupię jeszcze sobie w najbliższym czasie, jak tylko gdzieś tam zdobędę troszkę pieniędzy, czy to w innych programach. Ponieważ no, na dzień dzisiejszy, odkąd zajmuję się w ogóle tymi programami, nie widziałem bardziej stabilnego programu. Jeszcze jest Digads, choć tam niewiele się zarabia, który jest jakby klonem PaidVerts i to raczej, no tak jak żeście pewnie zauważyli, mam, są cztery programy, w których działam. Dwa są typu takiego standardowego klikania w reklamy jak PaidVerts i Digads. To są dokładnie dwa klony, na tym samym, tak samo działają. No i kolejne to są Traffic Monsoon i IntelliShares, które są też tak jakby bardzo, bardzo do siebie podobne. Choć tutaj już nie można powiedzieć, że to są klony, bo funkcjonują troszeczkę inaczej. Ale samo, sam mechanizm zarabiania jest taki sam, czyli klikanie dziesięciu reklam, no i zakup adpacków, które właśnie zarabiają, czyli tych shares.
No i tak po prostu sobie klikamy, aż tutaj będziemy mieli dziesiątkę i wracamy na swoje konto i to jest wszystko, co my musimy w danym dniu zrobić. Więc de facto no dziesięć reklam po dwadzieścia sekund to mamy dwieście sekund. dwieście sekund to mamy sto dwadzieścia trzy, trochę ponad trzy minuty. No to nawet gdybyśmy tutaj troszeczkę więcej czasu poświęcili, liczmy maksymalnie pięć minut na to trzeba poświęcić czasu dziennie, aby coś zarobić. Więc no, to są takie sposoby na zarabianie dosyć, można powiedzieć, mało czasochłonne, no bo pięć minut poświęcenia czasu w ciągu dnia na to, żeby coś zarobić. No nie znam jakiejś pracy, gdzie, gdzie na to się pozwala, tak? Tym bardziej na żadnym etacie się nie da y, popracować pięć minut, a potem, żeby z tego jeszcze wypracować sobie jakieś pieniądze. Tym bardziej, że to, co się tutaj robi, czyli oglądanie de facto tylko reklam, yy, czyli stron internetowych, które tutaj są zareklamowane, to nie wiem, czy to można nazwać pracą, bo robimy takie rzeczy czasem za darmo, bo, bo czegoś szukamy, coś chcemy sobie poszukać, sprawdzić w internecie i, i nikt nam za to nie płaci, tak a tutaj dostajemy nie dość, że reklamowane jakieś strony i to zazwyczaj są tematycznie podobne, ponieważ w większości przypadków są to reklamy jakichś programów, także do zarabiania <clears throat> nie zawsze, no ale w większości przypadków te użytkownicy tutaj, którzy są, zajmują się tymi programami, no i reklamują w ten sposób swoje reflinki. Jest to jeden z takich, można powiedzieć, dobrych reklam, bo w ten sposób można sobie paru referentów do siebie przyciągnąć i, i mieć z tego też jakiś, jakąś korzyść. No wiadomo, każdy, każdy próbuje jak może, żeby sobie znaleźć jakąś osobę, która się przez jego link zarejestruje. <clears throat> No i powtarzam to, tak jak już wiele razy mówiłem, żaden program nie można powiedzieć stuprocentowy pewny, ponieważ to jest tak samo jak zawsze porównuję to do inwestycji na giełdach. Nigdy nie wiadomo, co się przydarzy i wiąże się z tym oczywiście zawsze jakieś ryzyko. Ja jestem tego świadomy. Chcę, żeby każda osoba, która ma zamiar się zarejestrować przez mój link, także była tego świadoma, bo nie odpowiadam za to, co się dzieje z danym programem, bo to nie ode mnie zależy. Ja tylko tutaj zarabiam i, i staram się przekazać moją wiedzę na podstawie tego, co, co robię, tak, jakie mam doświadczenie z programem. To, że teraz akurat coś funkcjonuje, a za miesiąc, czy za nawet czasem jest tak, że za dzień, bo dzisiaj z kimś rozmawiam, wszystko jest w porządku, program działa idealnie, dzisiaj się ktoś zarejestruje przez mój link, a jutro nagle coś się wydarzy, no i program już nie jest taki, jak powinien być, tak. Na to wpływu nie mam i mam nadzieję, że każdy będzie miał swoje zdanie czasem wyrobione na temat tego zarabiania. Jak widzicie, już tutaj mam, więc dam back to account. No i nie chciałbym, żeby później to tak wyglądało, że no ja tutaj coś proponuję, a ktoś tam nagle może coś nie wyjść i może stracić, no bo tak jak mówiłem wiele razy, powtarzałem, trzeba się liczyć z ryzykiem, że można sporo zarobić, <clears throat> bo widziałem, że ludzie zarabiają naprawdę spore pieniądze i to dużo większe niż ja do tej pory, bo już no, mam znajomego, który parę tysięcy ładnych sobie zarobił na tych programach. No ale tak jak mówię, no, to wszystko zależy od tego, ile inwestujemy w ten program. Ten czy inny, to nie ma znaczenia. Trzeba po prostu podchodzić do tego dosyć pozytywnie i szukać rozwiązań. <clears throat> I co najważniejsze, nie trzymać się tylko jednego programu, bo wiadomo, jak coś się z nim stanie, no to możemy stracić, tak? A jak mamy kilka programów, w jednym się coś stanie, to mamy jeszcze środki w drugim, trzecim, czwartym i tutaj się coś zarabia, to się jakoś wyrównuje. Prosty przykład, zacząłem od PaidVerts, tam było wszystko idealnie, pięknie, ale nie wypłacałem pieniędzy, no bo wiadomo, tam chodzi o to, żeby być w wyższych grupach, no i do tego dążyłem, żeby im wyżej być, by więcej zarabiać, tak. E, póki co PaidVerts działa, wypłat na razie nie ma, bo rozmowy z PayPalem trwają. E, czekamy na e, zamianę B A P na Shares, żeby wyzerować konta użytkowników i wszystko, żeby się od nowa e, ruszyło i żeby było, żeby można było zarabiać, tak, no. Takie, to się mówi, oddłużenie. No i co, no i wszystko pięknie działało, nagle trach, coś tam się jakiś znalazł krętacz, który ukradł trochę pieniędzy z PaidVerts, no i problemy się zaczęły.
No ale tam nic nie wypłaciłem, a zainwestowałem trochę pieniędzy. No i co? No i można powiedzieć strata, tak, ale yy, dowiedziałem się, że Intela startuje. Zarejestrowałem się, wpłaciłem pieniądze. Z Inteli już wypłaciłem yy, swój wkład, więc tam jestem de, de facto na zero. <clears throat> Znaczy tam parę dolarów miałem na plus, tak. No i co? No i dalej zarabiam na Inteli, dopóki będzie istniała. Mam nadzieję jak najdłużej. A pieniądze, które tam zarobię, no to pójdą znowu w inne e, programy, tak? No i niby na PetVerse tam za dużo nie zarobiłem, bo nic, tylko włożyłem pieniądze i mam punkty i tak dalej, dalej tam można zarabiać. Ale nie mam e, żadnych środków stamtąd przelanych. Ale na Inteli sobie to wyrównałem. Zacząłem tam inwestować, pracować. E, pieniążki wypłaciłem. E, dowód na to już tam też, e, nie dość, że ten pokazałem na zdjęciach, to te do pieniądze, co wypłaciłem w Inteli, właśnie w tej chwili zainwestowałem w Traffic Monsoon. E, między innymi właśnie pokazując wam, jak to się odbywa, jak tutaj można zarabiać, czyli kolejne pięćdziesiąt dolarów, które wypracowałem na Inteli, poszło w kolejny program. No i tak będę starał się tych programów mieć więcej. Znaczy na razie będę zajmował się tymi czterema, póki one są, bo to jest, jeżeli chodzi o mnie, kwestia czasu, tak, no bo żeby się tym zająć, też trzeba mieć czas, no i można mieć programów dużo, a nie mieć czasu, żeby przy nich coś zrobić i też można stracić, tak więc trzeba już do siebie jakby ilość programów dopasować do własnego czasu i możliwości zarabiania. Dobrze, no nie będę przedłużał tego filmu. Jeżeli chodzi o Traffic Monsoon, czyli e, <clears throat> zakładamy konto. Tutaj mamy reklamy, jak widzicie, to już mi jedna znowu doszła i to jest za dwa centy. Jest, są to reklamy, na których można dodatkowo coś zarobić. Jak widzieliście, z tych pieniędzy, które mamy za reklamy, możemy kupić adpaki. E, oprócz tego kupujemy sobie adpaki, aby zarabiać, czyli wchodzimy tutaj w tą zakładkę. Tam ustawiamy własny baner do strony internetowej, kupujemy adpaka, płacąc przez jakiś procesor. Ewentualnie jeżeli mamy już jakieś pieniądze tutaj za wypracowane, to wtedy za te pieniądze możemy kupować adpaki. No i tyle. Surf start, codziennie dziesięć reklam surfujemy, przeglądamy i pilnujemy tylko tego czasu tutaj, aby zawsze było na zielono, tak, na czerwono to będzie znaczyło, że już nam czas się skończył i trzeba wyklikać znowu reklamy. I tyle.
Dziękuję za oglądanie tego tutorialu. Mam nadzieję, że zachęciłem do kolejnej inwestycji. Tak jak mówiłem, lepiej mieć ich kilka, jeżeli jedna nie wypali, to w drugiej można nadrobić to, co ewentualnie się straciło we wcześniejszej. I co najważniejsze, każda inwestycja wiąże się z jakimś ryzykiem i jeżeli zapisujecie się przez mój link czy kogoś innego do jakiegokolwiek programu, to musicie być tego świadomi, no bo bez sensu mieć pretensje do kogoś. Jeżeli no faktycznie on to zarabia, nagle coś się stało i a wy na tym stracicie, tak. Jeszcze nie miałem żadnych tego typu sytuacji, żeby ktoś miał do mnie jakiekolwiek pretensje za to. Zazwyczaj to są bardziej pozytywne <laughs> relacje. Każdy był jakby dziękował także, że jestem tam w tym i, i staram się pomóc, tak, no bo tylko na tym mi w zasadzie zależy, tak, jeżeli ktoś przez mój link się mm, rejestruje, to może liczyć na moją pomoc. Na tyle, ile jestem w stanie pomóc. No, to tyle, jeżeli chodzi o Traffic Monsoon i zarabianie w internecie na dzień dzisiejszy. Dzięki za oglądanie tutorialu.